Zaczynamy gościniec Radia Września. Karol Krzeszowiec przed mikrofonem, a dziś naszym gościem jest Piotr Duszyński z Freelabu. Cześć Piotrze.
Cześć, witam.
Chciałem zapowiedzieć tak, że będzie bardzo precyzyjnie, dlatego że Freelab zajmuje się również bardzo precyzyjnymi rzeczami, ale ten wasz najnowszy projekt, przynajmniej na razie, z precyzją może nie tyle ma niewiele wspólnego, ale do tej precyzji musicie dojść, bo to będzie projektowanie budynku z surowców wtórnych.
Tak, projektowanie bardziej pawilonu, instalacji z surowców wtórnych.
Mhm.
Taka jest tutaj główna idea naszego projektu, gdyż w maju, dziewiątego maja będziemy się prezentować z tą naszą instalacją na pikniku e, naukowym Polskiego Radia i Centrum Nauki Kopernik w Warszawie. Że, a główną, e, główną ideą tego pikniku jest w tym roku klimat i my, a, a my zaprezentujemy się właśnie z takim tutaj recykling ekologicznym tematem.
Mhm. Klimat i my, to dlatego wpisujecie się w ten klimat całego konkursu.
Tak, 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 tak.
Dobrze. Co to będą za materiały? Co za surowce użyjecie?
Wymyśliliśmy sobie taki pomysł czy temat, że to będą rurki, rurki, z, rurki P C V czy z tworzywa sztucznego. Udało nam się tutaj w jednej firmie, która pracuje, w te, która znajduje się na terenie tutaj Wrzesińskiej Strefy Ekonomicznej, firma e,
No niech padnie.
nie.
No niech padnie.
<laughs> Firma Zitech, która z materiałów, które tam służą, do gdzieś odzysk- to są materiały, które służą no, w procesie produkcji, tak? To są odpady i one są później recyklingowane.
Mhm. Czyli firma musiałaby sama zająć się recyklingiem, ale że trafiliście się wy z waszym pomysłem naukowym i, i pokażemy się w stolicy z tym, co udało się tutaj we wrześniu wymyślić, to też i pomagacie lokalnemu przedsiębiorcy.
Mhm.
I bardzo dobrze.
E, tak, przedsiębiorca też nam pomaga, o tak.
No i fajnie, to jest sytuacja typu win-win, każdy korzysta. Powiedz mi teraz, czy każdy może przyjść do was na warsztaty?
Myślę, że tak.
Weźmy mnie, ja z projektowaniem pawilonów, domów, budynków, ba, z projektowaniem łazienki nie mam nawet nic wspólnego.
Tak, to y, może trochę więcej tu na ten temat opowiem. E, każdy może przyjść, ale szerzej to wygląda w ten sposób. Ostatnio byliśmy w Stuttgarcie, w takim instytucie I C D.
Mhm.
To jest instytut, który też tworzy pawilony, ale to pawilon to jest tylko taki czubek góry lodowej. On tak naprawdę zajmuje się badaniem materiałów i struktur i, i, i różnego rodzaju właściwości tego, jak może coś takiego powstać za pomocą różnych narzędzi.
I ten instytut tworzą ludzie naprawdę o szerokim spektrum zainteresowań i doświadczeń, e, bardzo multidyscyplinarne zespoły. I my wzorem tego, tego instytutu chcemy to zrobić, przenieść tutaj do nas. E, właściwie to już da, od dawna robimy, ale tutaj znaleźliśmy taki instytut, który to robi profesjonalnie, tak na naprawdę o, to są projekty o wielomilionowej skali tak naprawdę. I tak, na naszym tym, tym kolejnym projekcie, teraz ten nazwaliśmy go Koszyk, na te warsztaty zapraszamy wszystkich, naprawdę wszystkich, którzy czują, że chcą coś tworzyć, chcą od podstaw, od A do Z mieć, mieć powiedzmy, nie wiem, jakąś władzę nad tym, co powstaje, mieć na to wpływ i to naprawdę nie muszą być, nie wiem, projektanci, nie wiem, designerzy, architekci, konstruktorzy. To może być...
Czyli można mieć pomysł, czyli taką czystą teorię, a dzięki temu, że macie specjalistów od tej działki projektowania technicznej, da się to przekuć.
Tak, tak, tak. A im więcej ciekawych spojrzeń na dany temat, bo głównym problemem tutaj w naszej instalacji w pawilonie będzie sposób łączenia tych rurek. Mamy kilka pomysłów, ale nie jesteśmy jeszcze, no to są właściwie najbardziej proste elementy na bazie kopuły geodezyjnej, łączniki, ale chcemy szukać czegoś innego, czegoś, czegoś ciekawego, ciekawego rozwiązania, połączenia tego. To jest główny, główny problem tych warsztatów to będzie. Będziemy musieli znaleźć e, sposób łączenia tych rurek, które mają tam siedemdziesiąt centymetrów długości i na bazie tego sposobu łączenia powstanie nam instalacja. To będzie...
A skąd pomysł na to, żeby użyć właśnie rurek?
Yy... O, to dobre pytanie. <laughs>
Po prostu gdzieś wam się... A może rurki, tak?
Tak, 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 tak.
Czy braliście pod uwagę inne?
Znaczy tak, bo instalacja musi... Yy... Wcześniej był, wcześniej w poprzednim, w zeszłym roku braliśmy pod uwagę tego drewno, sklejkę, a w tym roku stwierdziliśmy, że no właśnie ten główny, ten motyw tego re, recyklingu i materiałów z odzysku, no to stwierdziliśmy, to musi tak, nie może być zbyt ciężkie, musi być lekkie, przestrzenne i tworzyć taką strukturę przestrzenną, no czyli coś długiego, coś, coś o niewielkich gabarytach, padło na rurki po prostu. Było wcześniej rurki tekturowe, ale że tektura no, może nam nie wytrzymać, jeżeli będzie, nie wiem, na, będziemy na zewnątrz, więc może padać i no, po naszej instalacji nic nie zostanie. Więc y, rurki z tworzywa sztucznego.
Dobra, ruszacie czwartego marca w swojej pracowni, wtedy pierwsze warsztaty, koszyk projektowania trzy, projektowanie trzy D. Czym jest projektowanie trzy D?
Projektowanie w trójwymiarze, e, czyli nie rysujemy, rysujemy. Będziemy projektować to w, najpierw na kartkach. Najpierw na kartkach musimy, y, prawdziwi projektanci najpierw zaczynają od jakiejś wizji i my od tego zaczniemy. Będziemy sobie szkicować. E, później te nasze szkice i wymy-, wybrany już pomysł przeniesiemy w trójwymiar, czy no, w formę cyfrową. Najpierw w dwuwymiarze, potem będziemy wyciągać to w trzeci wymiar, ten oś, <laughs> oś Z e, będziemy, czyli my jesteśmy, powiedzmy, że jesteśmy w osi Z <laughs> jako, jako, jako bryły, jako ludzie.
Mhm.
E, I, I co? I powstanie właśnie bryła trójwymiarowa z płaskich elementów, ale żeby, bo z racji tego, że mm, ta nasza instalacja będzie bardzo skomplikowana e, i jej do końca, żebyśmy ją tak rysując, rysując w trójwymiarze, żeby ona powstała, gdzie będą mnóstwo, każdy element będzie pod innym kątem, w innej płaszczyźnie, żeby ona powstała, będziemy wspierani tutaj projektowaniem parametrycznym. To już jest jak gdyby wyższy level od projektowania w trójwymiarze, z tego względu, że tam już się nie rysuje, tak tworząc kreski czy bryły, tylko tam się pisze skrypt, kod, jakby programuje się. I, i to też tutaj akurat w tej, tej materii będzie nas wspierał Mateusz Zwierzycki, który już współpracuje z nami kilka lat. Doświadczy.
Czyli będą specjaliści, którzy przekują pomysły w, w praktyczną część tego projektu i przeniosą to z papieru do, do programów, które pokażą, jak, jak to będzie wyglądać.
Tak, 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 tak. Pokażemy, pokażemy tak, jak będziemy mieć pomysł, pokażemy później krok po kroku, jak to stworzyć w trójwymiarze, a potem parametrycznie jeszcze zaprojektujemy tą instalację.
Powoli nam się kończy czas antenowy, ale jeszcze jedno pytanie. Czy pokażecie również jakieś etapy budowy, gdzieś na przykład na stronie internetowej? Będziemy mogli przed zbudowaniem budynku już sobie wyobrazić jego bryłę? Yy, przepraszam, tego pawilonu?
Yy, tak, tak, tak. Na pewno będziemy relacjonować nasze tutaj, yy, nasze starania, nasze, nasze prace, bo to o to chodzi, żebyśmy, żeby wszyscy widzieli, jak to powstaje.
To zapraszamy serdecznie do śledzenia i zapraszamy tych, którzy chcieliby wziąć udział. czwartego marca o osiemnastej w pracowni przy Mickiewicza dwa ruszają warsztaty Koszyk. Każdy może wrzucić swoje trzy grosze do tego.
Dokładnie zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Piotr Duszyński z Freelabu.
Dziękuję.
dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.